Taka refleksja mi przychodzi dla osób, które jeżdżą tylko i wyłącznie na te stałe swoje miejscówki, przesiadują tylko na jednym, dwóch miejscach albo na jednym odcinku rzeki, albo nad jednym jeziorem. Zróbcie sobie taką podróż, odwiedziny nowych miejsc, bo niejedno na pewno Was zaskoczy. Siema, witajcie na Catch and Relax w kolejnym filmie, 11 kwietnia. Lecimy z Adrianem.
Siemka.
Adriana możecie kojarzyć, prowadzi kanał. Jaki ty kanał? Z jakąś czarną rybą, nie?
Czarną rybą. Znaczy w sumie ryba jest biała na czarnym tle.
Wędkuj z Blackfishem. Macie tutaj podlinkowany, jak chcecie zobaczyć oczami Adriana, to samo wyjście, a my dzisiaj latamy za kleniem i za jaziem, bo to jest najlepszy moment. Okoń w tarle, szczupak, sandacz w okresie ochronnym. Zostawcie łapeczki do góry, to pomaga rozwijać się kanałowi. Jeżeli ktoś jest nowy, to tam na dole jest subskrybuj, dzwoneczek, będziesz dostawał powiadomienia o nowych filmach. Zaczynamy. Siedzi. Pięknie. Siedzi. Piękny boss. Tu będzie ładnie. Very good. Very good. Co ty tu masz ciekawego?
Pierwszy okoń w tym sezonie.
Pierwszy okoń. Bo mam ochotę pobić dzisiaj życióweczkę klenia. Nie będę ściemniał i ukrywał. Do tego warto byłoby się cicho zachowywać. Słuchajcie, miejsce przecudowne. Wokół zieleń, śpiew ptaków. Mega klimat. Mała rzeczka, nie za duża w każdym razie. Będziemy szukać dalej. Natomiast nie jestem w stanie chociażby oddać wam zapachu świeżej mięty, która tutaj rośnie. Coś pięknego. Bardzo się cieszę, że wróciłem nad rzekę w tym sezonie. Nie interesuje mnie, komu zapłaciłem jeszcze powiedzmy takie względne pieniądze, na które mnie stać. Chociaż nie o tym ten film. Nie chcę się rozwodzić na temat cen, na temat zarządcy wody. Relaks dzisiaj. Zapraszam na dalszą część relaksu. Mam nadzieję, że z rybkami w tle, a może i na pierwszym planie.
Dobrze. Ale pięknie tu jest. PKP. O kurcze, pieczone. Motyla noga. Jasny gwint. Ależ pachnie rybskiem. Nieprzyzwoicie wręcz. No i przeważnie w tak pięknych miejscach to się będzie tylko prosić i na tym się będzie kończyć. Ale jest cudowne miejsce. Żeby tu żadna rybka nie siedziała, to aż jestem w szoku. Zmieniliśmy miejscówkę. Pogoda też się zmienia, niestety, cały czas. Zaczęliśmy, było pochmurno, później słońce i to takie dosyć mocne, nawet zdjąłem już kurtkę, mówię, krótki rękawek w zupełności wystarczy, bo jest około 13-14 stopni w tej chwili. Miejscówki przepiękne, wiatr się zrywa, najprawdopodobniej też popada później, może się wstrzelimy w taki moment, kiedy przed jeszcze deszczem, kiedy ryby bardzo często zaczynają żerować, kiedy zmienia się drastycznie to ciśnienie i jeszcze chcą się najeść przed tym, aż ono, nie wiem, spadnie w tym wypadku, bo leci akurat w dół. Jak oceniasz miejscówę w ogóle?
Bajecznie.
Jesteśmy tu pierwszy raz, nie?
Pierwszy raz i na pewno tu jeszcze wrócimy.
No, myślę, że na lato.
To jaki tu jest klimat, jesteśmy w Wielkopolsce, a klimat jest iście górski.
Górska rzeka, nie? Górska rzeka w centrum Wielkopolski. Także coś fajnego na pewno. Na pewno są tu rybki. Miałem bardzo fajne branie i nawet, kurczę, nie jestem w stanie ocenić, co to była za ryba, ale bardzo mocno, intensywnie zaczęła pracować od razu na kiju. I kurczę, czy to nie był przypadkiem pstrąg, tego się nie dowiem. Ale jeszcze trochę czasu przed nami. Idziemy dalej. Tam, gdzie ta rzeka zatacza łuk. Jeśli jesteś nowy, możesz rozważyć subskrypcję kanału, a ja postaram się coś tutaj wyłowić, chociaż już jestem wyłowiony chociażby przez sam klimat. Tam, na jednej z tych koron drzew, jakiś duży ptak, jakiś myszołów ma swoje gniazdo. Widziałem, jak tam kilka razy podlatywał, później wylatywał stamtąd znowu, żeby krążyć tutaj po rejonie, obserwować i znowu tam wraca, więc no ogólnie bajka, ptaki śpiewają cały czas. Klimat tej rzeki niesamowity, na pewno jeszcze tutaj wrócimy.
No i zobaczymy, czy warto czasami... Tu kaczka sobie siedzi. Nie denerwujcie się, nie mam złych zamiarów. Ja chcę się tylko dostać nad wodę. O panie! Ależ tu jest pięknie. Powiem krótko, niezależnie od tego, czy ja tutaj złowię jakąś rybę, czy nie złowię. Warto było szukać nowych miejsc, warto było jechać w nowe miejsce. To jest coś niesamowitego. Tam jeszcze w drugą stronę. Zaraz pójdziemy zobaczyć, co w trawie piszczy. Ale na początek tu. No i taka refleksja mi przychodzi dla osób, które jeżdżą tylko i wyłącznie na te stałe swoje miejscówki, przesiadują tylko na jednym, dwóch miejscach, albo na jednym odcinku rzeki, albo nad jednym jeziorem. Zróbcie sobie takie wczasy, taką podróż, odwiedziny nowych miejsc, bo nie jedno na pewno Was zaskoczy i okej, chodzi o to łowienie ryb, wyciąganie ich z wody, ale <laughs> nie wiem, dlatego ten kanał się nazywa Catch and Relax, albo Catch, albo Relax. W tej chwili Relax. Niesamowita sytuacja z tym drzewem. Zobaczcie, jak ono stoi. I powiem szczerze, że mocno na pewno jest ukorzenione, ale te korzenie już zaczynają wystawać. Prędzej czy później to drzewko może tutaj runąć. Jest pięknie. Jest po prostu pięknie. Zajmę sobie nawet lepsze miejsce widokowe. <laughs> Ale klimat. Ale klimat. Normalnie jakbym był w górach. Tutaj widać jakieś wypłycenia. No, przepuszczę tutaj kilka razy tego woblera. Mam nadzieję, że za którymś razem uda mu się sprowokować jakąś rybkę do brania. I znowu wychodzi słońce, znowu zmienia się pogoda i to nie jest najlepsze podczas wędkowania. No pięknie tu jest, pięknie tu jest po prostu. Pięknie tu jest. Coś fantastycznego. Stoję na drzewie i gadam do siebie. Apa.
Siedzi.
Brawo.
Klenik?
Złapał go. Odebrać ci go?
Nie.
Proszę bardzo.
Jest klenior.
Leni.
Dziękuję.
O, super.
Ale ładnie przyatakował. Ej, ziomuś, chodź, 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 chodź. Co zbierał tu?
Żabkę, widzę, to chyba delikatnie tam zbierało.
Dobra, czekaj, najpierw cię z tego uwolnimy.
A to chyba jednak ryba była.
Teraz. Czekaj, ziomeczku, delikatnie. I zmykaj. Tu. Udało się wyjąć gatunek, na który się nastawiałem, a więc cieszy jak najbardziej. Natomiast być może nie była to jakaś duża ryba, ona chyba nie była nawet, to taka podwymiar. Dobra, nie przesadzajmy, myślę, że 20 miała zamknięte. Natomiast jeżeli chodzi o tę pogodę w dniu dzisiejszym i te zmiany co chwilę, chmury, słońce, bardzo duży wiatr, no i spadające ciśnienie, myślę, że te rybki nie są jakoś super chętne do współpracy, jakoś bardzo aktywne i nie żerują. No ale to podróże wędkarskie. Zdecydowanie polecam Wam, jeszcze raz powiem, nie tylko właśnie siedzieć na jednej miejscówce, nad jednym jeziorem, na jednym odcinku rzeki, jeżeli tylko macie taką możliwość. Przecież tych miejsc w danym okręgu jest mnóstwo. Wiadomo, że do niektórych trzeba kawał dojechać, ale są takie miejsca, zwłaszcza pozbawione presji wędkarskiej, bo do tych najłatwiejszych miejsc najłatwiej jest po prostu dojechać i tam będzie najwięcej ludzi. Takie miejsca nie będą odwiedzane. Dzisiaj tak naprawdę nie mijaliśmy się z żadnym wędkarzem tutaj, a miejsce jest przefantastyczne. Widać ślady wędkarzy i śmieci również pozostawione. Natomiast jeżeli chodzi o sam klimat, jeżeli chodzi o przyrodę, wędkarstwo to kontakt z przyrodą, a myślę, że to wiecie, to jeżeli chodzi o ten kontakt z przyrodą w dniu dzisiejszym, <laughs> 100%, 100%. Catch and relax. Catch było, relaks od początku, kiedy trafiliśmy na tą miejscówkę. Jest po prostu pięknie, a jeszcze zostało trochę czasu. Szybka prośba do wszystkich oglądających, zostawcie łapeczkę do góry. Znaczy to nie musicie, nie namawiam, nie narzucam nikomu, ale ta prośba związana jest z niepodawaniem miejscówek. Ja nie podaję miejsc, które odwiedzam, na których łowię i wy również nie róbcie tego. W komentarzach takie komentarze będą usuwane. Z góry dziękuję. Op, trochę przerzuciłem, a teraz już easy peasy.
Coś innego. Nowa miejscówka na tym wędkarskim szlaku i na pewno jeszcze tutaj powrócę. Słuchajcie, kończę dzisiejszą wędkarską przygodę, wędkarską przyrodę, wędkarską podróż po fantastycznej miejscówce. Naprawdę mega klimat, mega urokliwe miejsce, na pewno po które jeszcze wrócę, do którego jeszcze wrócę. Jeżeli chodzi o ryby, to wjechał kleń, wjechała ta ryba, którą chciałem złowić. Może nie jakiś bardzo duży, ale zobaczcie, znowu słońce zaczyna się wychylać, także ta pogoda naprawdę dzisiaj wariuje cały czas. Zresztą mocny wiatr powoduje to, że właśnie co chwilę ta pogoda się zmienia. Są chmury, więc raz słońce, raz zachmurzenie. Ja myślę, że ma to wpływ na ryby, natomiast na mnie wpływ ma ta miejscówka. Na pewno zobaczycie ją jeszcze w tym roku i mam nadzieję, że zobaczycie też piękne ryby z tego miejsca, z tej rzeki. Dzięki wielkie za odwiedziny. Zostawcie łapeczkę do góry, to pomaga się rozwijać kanałowi. Jeżeli ktoś jest nowy, to tam na dole masz subskrybuj. I obok taki dzwoneczek z zaznaczeniem wszystko, będziesz dostawał powiadomienia, jak wrzucę kolejne filmy z kolejnych przygód, z kolejnych wypraw, z kolejnych przyrody, zwiedzania. I tego jeszcze raz powtórzę Wam życzę. Jeżeli odwiedzacie tylko i wyłącznie te same miejscówki cały czas, zmieniajcie je. Szukajcie nowych, jedźcie tam, gdzie nie jeździ nikt inny i zobaczycie z pewnością coś pięknego, taką naturę właśnie niewydeptaną, chociaż troszeczkę śladów jak wszędzie po ludziach, przede wszystkim jeżeli mówimy o śmieciach, znaczy nie o ludziach jako śmieciach, tylko o tych śmieciach, co te śmieci zostawiają. Nie przedłużam. Jeszcze raz dzięki za odwiedziny. Pozdrawiam. Jeżeli wybieracie się na ryby, to oczywiście połamania nad wodą.